Witamy wszystkich bardzo serdecznie w 171 odcinku GNM Plus i razem ze mną w studiu jest i również Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
No i pytanie do ciebie, w co ostatnio grałeś?
Fallout 4 przede wszystkim.
O, to tak jak ja, coś nowego.
40 godzin w 3 dni musiałem przegrać, bo śpieszyłem się z recenzją, a chciałem jeszcze porobić wątki poboczne i tak dalej, więc no masakra.
Uuu.
Muszę teraz odpocząć trochę od tej gry, co nie znaczy, że jest zła oczywiście, bo bardzo mi się spodobała. Oczywiście nie mogłem przymknąć oka na te oczywiste minusy, czyli na przykład na błędy, które akurat mi się trafiały dosyć często. 5 sytuacji miałem takich, że musiałem wczytywać save'a, bo coś się stało takiego, że nie mogłem kontynuować.
No to u mnie to było raz na razie, ale to u mnie to jest jakieś 15 godzin, więc pewnie będzie.
Okej, nie, ja raz się zaciąłem w stole, przykładowo, a innym razem miałem pójść do jakiegoś kolesia i się okazało, że on jest na dnie jeziora i nie mogłem z nim wtedy gadać, bo on starał się wypływać przez cały ten czas, więc musiałem ładować też save'a. A poza tym raz się w ogóle nie pojawił znak otwierania drzwi i utknąłem na dachu po prostu, mogłem zeskoczyć i się zabić. No więc, ale poza tym gra jest oczywiście, no to jest przygoda, nie? Tak samo jak w Skyrimie było.
No tak.
Główny wątek jest taki średni, powiedziałbym. Nie wiem, jak dotarłeś do Bostonu w ogóle, czy jeszcze...
Tak, spokojnie. Ja już jestem w miarę daleko.
To mi 10 godzin zajęło w ogóle, żeby tam dotrzeć, bo tak mnie rozpraszały te różne poboczne rzeczy.
Mnie na początku też, ale postanowiłem jakby bardziej się skupić na głównej fabule, bo zawsze tak robię i jednak wtedy ta fabuła jakby jest szybsza i ma taki sens większy.
Okej. Chociaż jest taki moment w głównej fabule, że jakby to powiedzieć, blokujesz sobie quest jednej frakcji. Więc to warto zwrócić uwagę. W ogóle jest taki moment, że już sobie wydaje ci się, że o, zaraz będzie koniec, finał, nie?
Aha.
Bo jest taka scena, znaczy taki quest jakby, a potem się okazuje, że jeszcze jest 10 godzin gry w wątku głównym, więc to jest takie trochę, no w sumie fajne nawet. No ale mówię, no
No ale bolączki to głównie technikalia, no i błędy jednak. No jest dużo fajnych takich zadań jak Srebrny Fantom, to mi się bardzo podobało. Nie wiem, czy skończyłeś.
nie, wziąłem kostium tego kolesia i chodziłem w nim przez, nie wiem, przez 10 godzin, ale nie zrobiłem tego questa.
Znaczy, no musisz nasłuchiwać to radio ciągle i dostajesz serię questów po kolei.
Aha,
Takich, to naprawdę to jest długie zadanie.
w ogóle to radio jest spoko z tym słuchowiskami o tym fantomie, superbohaterze takim falloutowym. No i w ogóle podoba mi się to, że idziesz sobie, wiesz, nagle widzisz jakąś walkę tam dwóch frakcji, w ogóle takie losowe wydarzenia, powiedziałbym. Albo walki z bossami są też spoko, też przypadkowe całkiem i wypadają zawsze z mini-bossów jakieś ciekawe, legendarne bronie. No i jeszcze mam zastrzeżenia do tego, jak rozwiązano budowanie bazy. Nie wiem, jak na konsoli. Nie próbowałem grać na padzie, na PC-cie, ale sterowanie po prostu w tym warsztacie jest tak niewygodnie na myszce i klawiaturze, że
Znaczy, to jest dosyć dziwne, bo jakby masz na przykład kawałek ogrodzenia I ja w ogóle po jakimś czasie się dowiedziałem, że ono jest w trójkąt. Myślałem, że to jest zawsze jedna ściana, a to musiałem upuścić je, przejść moją postacią z drugiej strony, żeby zobaczyć, że źle wyprofilowałem, więc to nie jest idealne.
Okej. Tak. Idealne by było, gdyby ktoś stworzył moda, że będzie widok jak w strategii od góry do budowania.
Tak.
To by było świetne. No ale ogólnie na pewno, bo już jest pełno modów, ale ogólnie o Falloutie będzie więcej chyba w recenzji, więc nie będziemy się rozgadywać, bo moglibyśmy gadać pół godziny cały podcast Falloutowy.
No i na pewno ktoś stworzy pewnie. No tak.
A poza tym jeszcze grywam w Overwatch Beta. Nie wiem, czy w ogóle mówiłem o tym w plusie, że się dostałem, bo to już prawie miesiąc minął i bardzo mi się ta gra podoba, naprawdę.
Nie.
Głównie dlatego, że jest 20, 21 bohaterów, teraz już są wszyscy w becie, którzy będą w pełnej wersji. I naprawdę dzięki temu, że oni są zupełnie inni jak w grze MOBA, to ta gra w ogóle się nie nudzi, mimo to, że są teraz tylko dwa takie bardzo, bardzo oklepane tryby, to znaczy mamy takie, że eskortujemy wagonik przez całą planszę, a drugi tryb to jest po prostu przejmowanie punktów, więc w trybach nie ma ani krzty, że tak powiem, oryginalności, jeżeli ktoś grał w Team Fortress 2. Natomiast sama rozgrywka jest na tyle wciągająca po prostu i różnorodna, że możesz zmieniać bohatera w dowolnym momencie. No jest taki stopień dopracowania, że niektórzy deweloperzy by się jakby nie wstydzili wypuścić gry w takim stanie już normalnie do sprzedaży, a wiadomo, że gra debiutuje dopiero w czerwcu przyszłego roku, więc no, czekajcie, bo warto.
Mhm. Warto. No dobra, no to w takim razie przechodzimy już do pierwszego tematu, a pierwszy nasz temat będzie związany trochę polskim akcentem, ponieważ pogadamy o Bloober Teamie i o tym, że planują oni wydać w sumie serię gier, tak? Dobrze zrozumiałem?
Znaczy serię to może źle brzmi, chodzi o to, że chcą wydać 4 horrory, różne horrory w przyszłym roku, 2016. No wiadomo, że w styczniu pierwszy będzie Layers of Fear, czyli ta gierka, która już jest teraz, wczesna wersja jest dostępna na PC i na Xboxie One. I w tę grę akurat grałem i mi się bardzo spodobała, bo jest mało straszaków, jest mało w ogóle, że tak powiem, przeciwników praktycznie tam nie ma, tylko cały sens jakby tego horroru jest, sensem jest zwiedzanie, bo akcja się rozgrywa w posiadłości i po prostu jest gra klimatem cały czas, atmosferą, dźwiękami, więc bardzo mi się spodobało to, co zrobili i nie spodziewałem się po nich tego, szczerze mówiąc. No bo Bloober Team nie robił takich gier wcześniej, prawda?
No bo jednak, no nie.
Robił tylko zupełnie co innego, jakieś Bombermany.
Chociaż już na przykład, no ale ta ostatnia ich jakby podejście do tego bombermanowego stylu, czyli to była gra Brawl,
Brawl, Basement Brawl, potem zmienił nazwę, nieważne, w każdym razie wiem, o co chodzi.
tak? Ona jednak już miała taki akcent jakby horrorowy, prawda?
No tak, ale tam było to stylistycznie, jakieś tam potworki, coś tam.
No tak, ale to już zaczynali. No, my dostaliśmy na pokazie gry worek na zwłoki, <laughs> więc było wiadomo, że chyba w jakąś tą stronę będzie raczej szła <laughs> niż coś naprawdę jakiegoś śmiesznego albo wesołego.
Okej, no dobra.
Druga gra to Skopofobia. O co w niej chodzi?
Akcja umieszczona ma być w epoce wiktoriańskiej i to będzie asymetryczna produkcja, która będzie stawiać na pojedynek dziecka z bazyliszkiem i kojarzy mi się, że z Pawłem Mówiliście kiedyś o tej grze, że niby jak jeszcze nie była zapowiedziana, że tam dziecko jest i potwór, tak, że niby...
Paweł o tym słyszał dużo więcej.
Tylko chyba nie możemy o tym mówić, że mówiliście, bo to chyba jest pod jakimś, nie wiem, czy tam podpisywaliście coś, czy nie.
Nie było żadnych cyrografów.
Aha, no ale w każdym razie to będzie dosyć ciekawa produkcja, asymetryczne rzeczy zawsze są ciekawe.
Może...
I to ma być w drugim kwartale, później drugie półrocze to horror Medium, o którym nie wiadomo nic, tylko że to ma być gra przygodowa w trzech wymiarach. I jeszcze jedna gra ma się pojawić, to jest jakiś horror z akcją osadzoną w przyszłości, przy czym nie znamy nawet tytułu tej gry. Więc ciekawa sprawa, że Bloober Team, wygląda na to, że to był plan, jakby już wcześniej mieli plan wydania tych gier przed tym, jak Layers of Fear się okazało sukcesem, bo z tego, co czytałem opinie, nie tylko na Steamie, ale też recenzje, znaczy to nie były recenzje, bo to jest wczesna wersja jeszcze, ale to graczom i dziennikarzom się bardzo spodobała ta produkcja.
Mhm.
No i fajnie, mam nadzieję, że się sprawdzą w tym gatunku, bo jakby dobrych gier horrorów nigdy za wiele, moim zdaniem.
No tak, no ostatnio jest trochę jednak trend, ale tak czy inaczej z chęcią zagramy w więcej tego typu produkcji, tak więc czekamy na wasze komentarze, a my przejdziemy teraz do kolejnego tematu, który będzie związany z Just Cause 3.
Okazuje się, że Avalanche Studios poważnie zastanawiało się nad dodaniem zmagań trybu wieloosobowego do Just Cause 3, co jest ciekawe, bo wcześniejsze doniesienia, wcześniejsze informacje z tego studia raczej sugerowały, że postanowili jakby pozostawić to moderom zupełnie, a teraz deweloperzy przyznali, że dużo o tym myśleli. Tak przyznał reżyser Roland Lesterin w rozmowie z serwisem GameSpot. No i twórcy modów przygotowali nawet specjalny projekt dla Just Cause 2 wprowadzający multiplayer. I tak samo jak z Just Cause 2 było pięknym, otwartym światem, z zaskakującymi możliwościami, wiele osób na konsolach... Tak, nie wiem, o co tu chodzi, bo to jest źle napisane po polsku zdanie, nieważne. W każdym razie zastanawiali się nad wprowadzeniem multiplayera, co mnie zaskoczyło, że tego nie zrobili w końcu, czy to naprawdę pochłonęłoby tyle ich, że tak powiem, zasobów, bo...
Znaczy, no to jest dziwne w ogóle, że w zamiarze nie mieli tego trybu wieloosobowego, bo jednak gra z otwartym światem, takim powiedzmy destrukcyjnym, która daje dużo fanu i z tego jak przemierzamy i jak otoczenie reaguje na nas, a co my możemy z niego wykorzystać, no wręcz bym powiedział, że w tej grze warto zrobić tryb wieloosobowy, bo często jest tak, że nawet gry, które nie powinny mieć trybu wieloosobowego, to na siłę, było tak jeszcze niedawno, na siłę się dodawało i różnie z tym wychodziło, na przykład Mass Effect, no to jakoś zadziałało, ale też nie było świetnie.
No tak, znaczy ja w ogóle mam podobne zdanie, bo to jest gra typu, to jest piaskownica taka totalna, nie? Nawet nie chodzi o to, żeby tam przechodzić tryb fabularny w kooperacji, tylko po prostu, żeby się bawić tym światem i tymi wybuchami, bo to jest tak gra nierealistyczna i tam można robić tyle rzeczy poza w ogóle misjami, że jest jakby moim zdaniem stworzona do tego, żeby cieszyć się tą destrukcją i tym chaosem właśnie ze znajomymi.
I chyba jedyne wytłumaczenie to jest to, że nie mieli środków, budżetu albo czasu, żeby zaimplementować multiplayer.
No ale to jest też ciekawe.
I
No nie zrobiliśmy tego multi, ale hej, no moderzy, wy za nas to zrobicie. I to za darmo.
mogło być takie podejście właśnie i ja mam nadzieję, szczerze mówiąc, że właśnie moderzy w Just Cause 3 szybko się uwiną z tym wprowadzeniem tego trybu, chociaż no, do Just Cause 2 to zajęło dobre 4 lata chyba, zanim w ogóle się ukazała alfa tego moda. No ale teraz mają doświadczenie twórcy tej modyfikacji, więc mam nadzieję, że szybko wprowadzą.
<laughs> Że podejmą w ogóle.
Tak, no tylko minus jest taki, że raczej na konsolach się nie ukaże modyfikacja, bo wiadomo, że to jest zawsze, zawsze problem. Chociaż przykład Fallouta pokazuje, że jednak nie PlayStation, tylko Sony i Microsoft są coraz bardziej otwarci na modyfikacje, bo do tej gry mają się ukazać mody na konsolach także, chociaż jeszcze nie wiemy jak, w jakiej formie i tak dalej. No ale to jest ciekawa sprawa, w ogóle, no moim zdaniem, jak już powiedziałem, to jest idealna gra pod koopa. Nawet nie pod multi, nie pod strzelanie wzajemne, czy tam jakieś tryby typowe, takie deathmatche, tylko po prostu, żeby razem wspólnie z kimś eksplorować ten świat.
Ciekawi mnie, dlaczego w ogóle wydawca nie pomyślał nad tym, żeby dać pieniądze, bo nie sądzę, żeby był problem w tym, że no nie potrafimy tego zrobić, nie? No bo nawet jak już widzą ten mod, no to wiedzą, jak to zostało zrobione i wystarczy to...
No tak, i widzą, jak to jest popularne, prawda, bo to jest jeden z najpopularniejszych modów na Steamie w ogóle.
No tak.
I tym bardziej mnie to dziwi, bo to byłby bardzo fajny jakby argument do trailerów, do zapowiedzi, do marketingu całego tej gry. Że hej, patrzcie, mamy jeszcze multiplayer, to by było świetne. No ale nie wiadomo, to jest Square Enix, oni podejmują różne dziwne decyzje, więc trudno jakby gdybać, jakie były ich myśli w tym temacie.
No czekamy na wasze komentarze. Powiedzcie, czy graliście w tryb wieloosobowy w Just Cause 2. A jak zapatrujecie się na trójkę, czy też troszeczkę żałujecie, że twórcy odpuścili i z takim argumentem, no jak nie my, to ktoś inny po prostu. A my teraz przejdziemy już do ostatniego tematu, który będzie związany z gorącą premierą nadchodzącą już Star Wars Battlefront. Electronic Arts ujawniło, co będzie zawierał Season Pass, który kosztuje tyle, co nie jedna gra tak naprawdę w dzisiejszych czasach, chociaż no 180 zł to jest trochę.
No, jeżeli chodzi o wersję PC-ową, to jest droższy Season Pass niż sama podstawka. Więc chociaż nie wiem jak na Originie, bo na Originie ceny są kosmiczne, ale na przykład możesz kupić Battlefronta za 160 zł chyba, a przepustka sezonowa kosztuje 180 zł. Chociaż też trzeba powiedzieć, że będzie więcej jakby map niż w podstawce w tej samej przepustce sezonowej, co jest dziwne.
No bo to, ale to jest w ogóle śmieszne wypuszczać grę, która ma 4 mapy, powiedzmy sobie, 4 te planety.
I podejrzewam, że też cztery planety będą.
I w DLC mieć 8 w zanadrzu. Tak, jeśli dobrze pamiętam, coś takiego, nie?
Znaczy, nie, nie, nie. Wydaje mi się, map ma być w DLC. Zresztą wszystko mamy napisane, 16 dodatkowych map, przy czym w wersji tej obecnej teraz, znaczy która teraz wchodzi na rynek, w podstawce jest chyba map 12, więc jest więcej map w przepustce sezonowej.
Co może, może to nie jest dziwne, bo tak było w Battlefieldzie 4 na przykład. Też mieliśmy więcej map w przepustce sezonowej, w tym Battlefieldzie Premium. Ale moim zdaniem z Battlefrontem jest o tyle trochę inna sytuacja, że ta gra nie ma ani kampanii, ani też nie ma jakby takiej głębi jak Battlefieldy. Chociaż to głupio mówić, że Battlefieldy mają głębię, nie? Ale
No ale zawsze coś mogły oferować prócz tego.
tam, tak, tam mamy klasy postaci, mamy o wiele, o wiele więcej broni niż mamy w Battlefroncie i tak dalej, i tak dalej. A tu wiadomo też, że w przepustce sezonowej mają być karty nowe, 4 nowe tryby rozgrywki, dodatkowe bronie, dodatkowe właśnie jakieś tam gadżety i tak dalej, więc właściwie wszystko.
4, tak.
No i 4 nowych bohaterów też ma być, więc podejrzewam, że to będzie... Nie pamiętam, jak oni się nazywają ci z The Force Awakens, ale to w każdym razie będzie ten Sith, pewnie Jedi, ta babka i ten Finn.
No i oczywiście nowe bronie, pojazdy i jak gwiezdne karty.
Tak, w pojazdach nadzieja, bo w podstawce jest tylko jeden pojazd, tak naprawdę naziemny, przynajmniej mówię teraz o naziemnych, więc fajnie było, gdyby to jakoś urozmaicili. Przy czym no oczywiście będzie to jak zwykle trochę dzielenie społeczności, prawda, bo ten, kto nie będzie miał Season Passa, będzie jakby spychany, trochę tak będzie grał tylko w te... Jeżeli moi znajomi kupią sobie Season Passa, to tak głupio będzie pozostać bez przepustki sezonowej, prawda, więc to jest taka zawsze sytuacja z tymi...
No tak. Ale to jest dziwne, jeśli żądasz od ludzi więcej niż zapłacili za grę, za jakby dodatkową wartość, no to naprawdę za co ja płaciłem w tym momencie? No ja płaciłem za grę, a to prócz tej całej technologii, tego w ogóle, że oni... No bo płacisz za to, że oni pracowali nad czymś, żeby stworzyć no, technologię, jakby koncept arty i tak dalej, i tak dalej, a tu masz same dodatki. No okej, to też jakby kosztuje, ale to jest dziwne, że to kosztuje więcej niż sama gra. Moim zdaniem to jest pójście w złą stronę.
No tak, tu jest kwestia ceny ewidentnie, bo tak jak powiedziałem, teraz ciekawe też, jakie będą te nowe tryby, na przykład, bo jeżeli wprowadzą tryb takich bitew kosmicznych połączonych, w ogóle bitew kosmicznych, nie tylko nad powierzchniami planety, to myślę, że gracze się trochę zdenerwują, bo to był taki jeden z elementów, których brak jakby najbardziej był krytykowany, jeżeli chodzi o tryby rozgrywki. I też, no, tak jak powiedzieliśmy, to się głównie rozbija chyba wszystko o cenę, nie? Bo gdyby to kosztowało nawet 100 zł, to myślę, że jakby negatywna reakcja graczy byłaby mniejsza, bo to jest to samo, co było w Battlefieldach do tej pory, tylko jak już powiedziałem, Battlefieldy były trochę bogatsze w zawartość, chociaż ta kampania była słaba. I w czwórce, i w trójce moim zdaniem, to jednak zawsze mieliśmy takie poczucie jednak, że więcej pracy poszło w to, za co płaciliśmy, natomiast tu jest sytuacja troszkę inna i...
No boli trochę.
No trochę tak.
Popra.
Przy czym też w ogóle rozgrywka w Battlefroncie, bo graliśmy w betę, a sama rozgrywka w ogóle się nie zmieniła w pewnej wersji, wiadomo, bo tam tylko jakiś balans może poprawili, ale sama to, że nie ma na przykład klas postaci i tak dalej, to trochę wpływa na wydaje mi się, na długotrwałość i siłę przyciągania tej gry, że może troszkę szybciej się znudzi, chociaż nie wiem, bo jeszcze nie grałem w pełną wersję, ale mam takie podejrzenia.
No tak. No to jakby te DLC to jest taka nadzieja na to, że jednak będzie pewne urozmaicenie, ale czy za takie pieniądze można to było zrobić za darmo i też przecież gra nie jest tania, nie kosztuje połowy ceny.
No właśnie. Przy czym teraz tak, teraz też w ogóle jedynym argumentem, żeby kupować teraz już tego Season Passa, jeżeli ktoś naprawdę chce, jest to, że dostaniemy dostęp do dodatków 2 tygodnie przed innymi, którzy będą kupować jakby dodatki samodzielnie, prawda? Natomiast w Battlefieldach miałeś tak, że zawsze miałeś jakieś bonusy za ten premium, czyli na przykład miałeś, bo tam były takie w ogóle skrzyneczki, w których mogłeś sobie odblokowywać dodatkowe części do broni, jakieś malowania, skiny, były bonusy do doświadczenia i tak dalej i były jakby poza tym, jak byłeś członkiem premium, to coś tam dostawałeś jakby cały czas, jak grałeś. Natomiast tu tego nie ma w ogóle jakichś tam bonusów specjalnych za to, a mimo to cena jest cały czas taka sama jak Battlefielda Premium. I to jest troszkę dyskusyjne, no ale to jest EA z drugiej strony, więc
Troszkę bardzo dyskusyjne, no. Nie wiem, mają fajną rzecz z Electronic Arts Access, to im się naprawdę udało, ale z drugiej strony jak się wezmą za coś nowego, to znowu im coś nie wychodzi za bardzo.
no tak, przy czym to mówię, też nie krytykuję samych twórców, bo nie wiem, jaki oni mieli wpływ na to.
No na pewno oni nie ustalają ceny za tą całą pracę i nie podejrzewam, że też oni decydują o tym, czy to pojawi się w dodatkach, czy nie.
No tak, na pewno nie.
Może w jakimś stopniu tak, ale no.
Zobaczymy. Na pewno też jest sytuacja taka, że film, to ja nie wycofuję się z tego jakby poglądu, że oni na pewno musieli się trochę śpieszyć z tą grą, żeby oczywiście zdążyć przed Force Awakens i później będzie content z tego nowego filmu. Na pewno będzie dodawany właśnie w DLC i jeżeli ktoś marzy o prequelach, znaczy o rzeczach z prequeli, to może się chyba rozczarować, bo moim zdaniem będą po prostu dodawać planety i tak dalej i zawartość z Przebudzenia Mocy. No ale zobaczymy.
Albo jak ktoś chce oszczędzić i nie zależy mu na czasie, to zapewne za rok wyjdzie edycja kompletna.
No tak, jak zwykle, na pewno, bo tak było z Battlefieldami, więc poczekajcie 12 miesięcy, jeżeli nie macie dużego ciśnienia i kupicie kompletną edycję.
<laughs> Tak więc to był 171 odcinek GNM Plus i razem z wami byli i Mateusz Fidu.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się do następnego odcinka.